Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Szybki kurs duchowego uzdrawiania. Faza pierwsza. Odkrycie i wzmocnienie energii rąk. Faza druga. Kontrolowanie energii. Faza trzecia. Uzdrawianie bez użycia rąk. Prolog. Każdy człowiek ma potencjał do uzdrawiania. Jednak nie każdy ma do tego taki sam dostęp. I nie każdy ma zamiar zostać uzdrowicielem w tym życiu. Jednak potencjał istnieje. Umiejętność uzdrawiania oznacza także umiejętność radzenia sobie z energiami, kontrolowania energii i być może każdy chciałby to robić. Pierwsze ćwiczenia tego szybkiego kursu przeznaczone są dla osób, które do tej pory nie miały żadnego lub niewielkie doświadczenia w uzdrawianiu duchowym. Podstawowe stwierdzenia i zalecenia. Uzdrawiająca moc pochodzi od Ciebie, od Twojego połączenia z Twoją duszą i ich połączenia z pochodzeniem. Wzajemne oddziaływanie wszystkich kanałów energetycznych i blokad w ciele oraz pomiędzy częściami duszy tworzy szczególny rodzaj uzdrawiania. Każde uwolnienie blokad może poprawić Twoje zdolności uzdrawiania, a także inne zdolności pozazmysłowe. Ważne jest, aby rozwinąć swój rodzaj uzdrawiania. Nauka obcych technik uzdrawiania powinna służyć jedynie jako stymulacja. Należy unikać technik rytualnych, symboli, inauguracji i chrztów. Mają ukryty zmysł, aby związać cię z istotami duchowymi, które prędzej czy później chcą żyć z twojej energii lub z energii twoich pacjentów. Łamanie ustalonych zasad daje dużo frajdy. Nie powinieneś dostosowywać się do wszechświata. Powinniście wzbogacić wszechświat swoimi szczególnymi cechami. Bunt wobec niepełnosprawności szczególnie sprzyja własnemu rozwojowi. Wewnętrzna radość robienia tego tak, jak kochasz, podnosi twoją energię. Faza pierwsza. Odkrywanie i wzmacnianie energii rąk. Przez wiele lat leczyłem się rękami, aż pewnego dnia udało mi się kontrolować te same energie za pomocą słów i myśli. Pierwsze dwa ćwiczenia możesz wykonać samodzielnie. Od tego momentu potrzebujesz drugiej osoby.
Małe grupy są jeszcze lepsze. Wreszcie uzdrowienie jest kwestią społeczną. Ktokolwiek rozwiąże jego blokady, i tak nie pozostanie długo sam. Ćwiczenie pierwsze. Trzymaj ręce przed sobą, dłonie skierowane do siebie w odległości około dwudziestu centymetrów. Teraz poruszaj rękami w przeciwnych kierunkach. Poruszaj rękami we wszystkich możliwych kierunkach od siebie. Raz powoli, raz szybko. Powinieneś zauważyć siłę pomiędzy dłońmi, przypominającą pole magnetyczne lub piłkę pomiędzy dłońmi. Ćwiczenie drugie. Jeśli wyczujesz pole, weź preferowaną rękę i przesuń ją na przykład w odległości od dziesięciu do dwudziestu centymetrów nad nogami. Lub przenieś wyczuwalne pole w miejsca, które stwarzają problemy. Określisz różnicę w swoich dłoniach. W niektórych miejscach ręka reaguje silniej niż w innych. To już pierwsze ćwiczenie. Jeśli masz ostry problem w organizmie, trzymaj rękę nad tym miejscem. Poszukaj odległości, w której pole jest najsilniejsze i tam pozostań. Ćwiczenie trzecie. Zgadza się, powinieneś teraz wypróbować swoją uzdrawiającą rękę na innej osobie. Problemem jest dobór ludzi. Własna rodzina często nie jest odpowiednia. Uważacie, że znacie się zbyt dobrze, zazwyczaj macie uprzedzenia, które przeszkadzają. Lub często tkwisz w tym samym problemie, co również utrudnia gojenie. Wskazane byłoby skomponowanie małego zespołu, który mógłby ćwiczyć przynajmniej w trzy osoby. Więcej znaczy lepiej. Są pacjenci, u których nic nie działa. Wtedy nie wiadomo, czy jest to uzdrowiciel, czy pacjent. Dlatego dobrze, jeśli jest więcej osób. Zalecenia dotyczące tego ćwiczenia. Z jednym pacjentem powinien pracować tylko jeden uzdrowiciel, bo później trzeba wiedzieć, kto spowodował uzdrowienie. Jeśli dwóch lub więcej uzdrowicieli leczy pacjenta w tym samym czasie, możesz odnieść wrażenie, że jeden uzdrowiciel nie wystarczy. To nie jest dobry pomysł. Powinieneś pracować tylko jedną ręką.
To jest lepsze dla koncentracji. Co więcej, gojenie oburęczne pewnego dnia staje się nieprzyjemne dla postawy, ponieważ trzeba pozostać w ustalonej pozycji przez długi czas. Jeśli nagle uzdrowiciel wyczuje ból pacjenta, bez paniki. Może się to zdarzyć, jeśli uzdrowiciel posiada pewien rodzaj kanału uzdrawiania, który pozwala problemom pacjenta przenieść się do jego ciała i rozpuścić je w ciele uzdrowiciela. Jest to bardzo pomocne w przypadku mocno zaryglowanych blokad, które nie znajdują żadnej drogi leczniczej wewnątrz pacjenta. Niektórzy ludzie o skłonnościach ezoterycznych prawdopodobnie ostro to skrytykują, ale uważam, że jest to dosłownie serdeczny akt współczucia. Często należy pracować z tą prostą technologią. Z biegiem czasu nauczymy się wczuwać głębiej w pacjenta i uchwycić problemy dzięki jasnowidzeniu i empatii. Wtedy znajdziesz także dość specyficzne tematy problematyczne i będziesz mógł je wyleczyć. Traumatyczne wydarzenia z poprzednich wcieleń mogą przy tej okazji pojawić się bez dokonywania regresji w poprzednich żywotach. Często musimy znaleźć przyczynę za przyczyną. Dla mnie to trochę jak praca detektywa. Faza druga. Kontrolowanie energii. Nie chcę cię uczyć uzdrawiania. Przypominam, że potrafisz czynić cuda. Nie jestem tak zainteresowany pokazywaniem ci określonej techniki uzdrawiania, niż raczej obudzeniem drzemiących w tobie zdolności. Mogą one wykraczać daleko poza wszystko, czego można się gdzieś nauczyć. Jesteśmy istotami metafizycznymi, ale jesteśmy bardzo ograniczeni w fizyce. Nawet jeśli nadal pokażę trochę więcej technologii, motywacja i entuzjazm są na pierwszym planie. Nigdy nie nauczyłem się uzdrawiania. Dzięki cudownemu doświadczeniu, które uwolniło mnie od problemu, wpadłem na pomysł, że w zasadzie można uwolnić ludzi od problemów w cudowny sposób. I tak po prostu zacząłem czynić cuda. Byłam tak zmotywowany, że często się to udawało. Aby podać przykład. W mojej pracy w Caracas mogłem uwolnić kolegę od bólu zęba. W rezultacie przyszła kolejna i zaczęła lamentować, że w domu jest tyle problemów. Ciągłe spory i złość. Powiedziałem pełen pewności. Jedź dziś wieczorem do domu i wszystko będzie w porządku.
Dokładnie tak się stało. To nie była sztuczka psychologiczna ani coś podobnego. Nie byłem zdolny do czegoś takiego. To był mój entuzjazm dla cudów, entuzjazm, który to spowodował. Aby jeszcze bardziej cię zmotywować, przytoczę kolejny przykład z Caracas. Wróciłem do domu tuż przed północą, kiedy przed moimi drzwiami stały dwie panie z sąsiedztwa i rozmawiały. Zamieniłem z nimi kilka słów i poruszyłem temat uzdrawiania. Natychmiast jedna z pań pokazała mi rękę, na której był widoczny duży wrzód wielkości około dwa i pół centymetra. Oczywiście trzymałem go ręką może trzy minuty, a potem powiedziałem jej, że wrzód na pewno wkrótce się zagoi. Ale ku zdumieniu wszystkich, zniknął już całkowicie. Zmotywowany teraz. Wydarzyło się to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Nie miałem żadnego wykształcenia uzdrawiającego. Nie miałem żadnej technologii. Nie byłem jasnowidzem. Nie miałem pojęcia o niczym. Większość technik uzdrawiania, których doświadczyłem później, była dla mnie redukująca wiarę. Wiara w potrzebuję technologii, potrzebuję kamieni leczniczych, najpierw muszę zaśpiewać om, muszę odłożyć zegarek, to wszystko nie rozpala mojego wewnętrznego ognia. Zatem, proszę, zmotywuj się i uzdrawiaj. Leczyłem się rękami, ćwiczenie trzecie, przez lata. Zrozumienie poprzednich wcieleń i jasnowidzenie przyszły do tego znacznie później. Dlatego moja prośba. Szukaj zainteresowanych osób i ćwicz. Otwiera twoje kanały. Wykonanie ćwiczenia trzeciego raz i czekanie na ćwiczenie cztery nie ma sensu. Przyznam, że w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych nastąpił rozkwit duchowy. Rozwój umiejętności był szczególnie prosty. Być może w tej chwili stało się to trudniejsze. W każdym razie gadi dbają o to, abyśmy nie rozwinęli się zbyt daleko. Ćwiczenie czwarte. Ćwiczenie to daje możliwość zintensyfikowania uzdrawiającej energii i kontrolowania jej za pomocą słów. Nie należy oczekiwać, że każdy będzie mógł to zrobić od razu. Być może będzie to wymagało miesięcy ćwiczeń.
Pacjent powinien leżeć tak, aby jego podeszwy były dostępne. Uzdrowiciel siada tak, aby mógł wygodnie umieścić rękę w pewnej odległości od podeszew. Zrelaksuj się na chwilę, a następnie powiedz. Chcę, aby uzdrawiająca energia dostała się do Twoich podeszew, a następnie popłynęła do Twojego ciała. Energia, która zaczyna płynąć, musi być wyraźnie wyczuwalna. Poświęć na to czas. Energia powinna wypełnić całe ciało, aż do wierzchołka i palców. Istnieją teraz różne możliwości kontynuacji. Mówisz. Energia powinna teraz znaleźć blokadę, a następnie ją rozpuścić. Jeśli wiesz, gdzie znajduje się blokada, wyślij tam energię z odpowiednimi słowami. Jeśli pacjent ma objawy w pewnych obszarach ciała, wyślij tam energię. Uwagi! Początkującym radzę nie zaczynać od bardzo mocno zablokowanych pacjentów. Może energia nie wchodzi w przepływ. Jeśli przez długi czas nic się nie stanie, motywacja wkrótce opadnie. Jeśli energia nie powinna rozciągać się całkowicie do ciała, ale trzymać się blokady, to przydziel ją do pracy nad tą blokadą. Dzięki temu ćwiczeniu można bardzo silnie skoncentrować uzdrawiającą energię. Energia jest ponadto inteligentna. Może również naprawić złamania kości i je leczyć. Sama tego doświadczyłem, gdy przez dziesięć minut zaciskano mi nogę w zacisku, w wyniku czego złamanie zagoiło się bez gipsu. Jeśli zauważysz, że energia reaguje na twoje słowa, to mówisz, że powinna sprawdzić, czy w ciele znajduje się implant astralny. Jeśli stanie się zauważalne, należy go usunąć. Jak widzisz, polecam słowa chcę lub stanie się, czyli użycie własnej woli. Przedstawiciele innych technik uzdrawiania mogą odczuwać z tego powodu prawdziwą grozę. Wierzą, że własna wola stanie na drodze woli Bożej. Jest to hipnoza mająca tysiące lat, stworzona, aby osłabić twoją najlepszą obronę, twoją wolę. Aby zapewnić łatwy dostęp do intencji innych istot, patrz artykuł Splot Słoneczny.
Mogę je nazwać jedynie leczącymi muppetami. Tysiące z nich błąkają się i nie mają pojęcia, ktokolwiek pociąga ich za nitki. Naprawdę muszę się tu zatrzymać, żeby się nie złościć. Te oddane Bogu baranki niosą ze sobą największe niebezpieczeństwo w doskonałym kamuflażu przed ludźmi swoją głupotą. Nawet wiedząc, że Biblia jest dokumentem wysoce sfałszowanym, podoba mi się zdanie, które tam przeczytałem. Twoje słowa są tak lub nie, a wszystko, co poza nimi, jest złe. Uważam, że jest to wyraźne zaproszenie do podjęcia jasnych decyzji. Chcę, żebyś został uzdrowiony. W tej chwili mam na myśli ciebie, drogi słuchaczu. Z całej siły mojej woli. Chcę, abyś został uzdrowiony bez ograniczeń. To odpowiada mojej prawdzie. Jeśli powiedziałbym, chcę, abyście zostali uzdrowieni, jeśli jest to zgodne z Bożym planem, to według Biblii jest to ze zła. Tak właśnie myślę. Faza trzecia. Uzdrawianie bez użycia rąk fizycznych. Jeśli zauważyłeś, że inni ludzie wyczuwają energię twojej ręki, możesz spróbować następującego ćwiczenia. Ćwiczenie piąte. Pracujesz z osobą jak w ćwiczeniu trzecim. Jeśli ta osoba poczuje twoją energię, mówisz w następujący sposób. Jeśli teraz zabiorę swoją fizyczną rękę, moja astralna ręka pozostanie w tym samym miejscu. Energia popłynie dalej. Odsuwasz rękę i odchylasz się wygodnie do tyłu. Energia powinna płynąć dalej. Jako rozwinięcie tego ćwiczenia możesz przekonać swoją astralną rękę do innego miejsca ciała. Ogłoś tę akcję poprzez wypowiadane słowa. Pacjent powinien odczuć zmianę. To nie jest sugestia, z biegiem czasu zobaczysz rezultaty leczenia. Ćwiczenie szóste. Teraz po prostu trzymaj się z daleka od pacjenta i oznajmij. Teraz przykładam swoją astralną rękę do wypowiedź to miejsce. Energię należy wyczuć w odpowiednim miejscu pacjenta. Jeśli ci się to uda, możesz po prostu powiedzieć. Chcę, aby uzdrawiająca energia spłynęła do twoich stóp lub gdziekolwiek indziej. Grupy uzdrawiające.
Aby rozwiązać głębsze blokady, potrzeba innych ludzi. Pływasz we własnej zupie i nie zauważasz, co jest nie tak. Uzdrowienie siebie własną energią uzdrawiającą jest możliwe tylko w określonej skali. Dlatego bardzo godne pochwały jest tworzenie grup szkoleniowych. Myślę, że w tej chwili organizowanie grup uzdrawiających może być trudne. Mam wrażenie, że w ostatnich latach wzrosła nieufność i izolacja. Nie byłoby cudu. Traumatyczne kanały gojenia. Twoje dłonie, skąd oczywiście, ale nie wyłącznie, pochodzi uzdrawiająca energia, są gałęzią twojej czakry serca. Twoja czakra serca jest gałęzią twojej duszy. Twoja dusza jest gałęzią boskiego pochodzenia, skąd faktycznie pochodzi energia uzdrawiająca. Całość jest kanałem, że tak powiem, który może zdziałać cuda, jeśli jest w stanie odblokowanym. Jednak nasz kanał leczenia jest zwykle zablokowany. Każdy z nas ma doświadczenia z minionych wcieleń, jak na przykład z inkwizycji, gdzie zakazano nam uzdrawiania poprzez tortury. Te tortury połączone z odpowiednią niesprawiedliwością, kłamstwami i intrygami głęboko traumatyzowały ten kanał duszy. Inkwizycja to tylko jeden z popularnych przykładów traumatycznego traktowania. Wykonując pracę uzdrawiającą z poprzednimi wcieleniami, trauma pojawia się we wszystkich możliwych epokach, tak, nawet z wcieleń na innych planetach i w innych wymiarach. Wskazywałem już, jak pilne jest przepracowanie naszej traumy. Górą lodową naszych represji jest to, co zagraża naszej teraźniejszości i przyszłości. Wielu wie, że to, co w nas jest, tworzy naszą rzeczywistość. Niemniej jednak większość ludzi koncentruje się na problemach zewnętrznych. Oczywiście ważne jest zwalczanie gadów i iluminatów, a także przebudzenie innych ludzi. Ale jak sytuacja może się zmienić, jeśli każda jednostka nadal emanuje strachem i przerażeniem poprzez swoje nierozwiązane represje niczym maszt radiowy? Uważasz, że ciebie to nie dotyczy? Jeszcze raz chcę wrócić do kwestii, dlaczego Karin i ja opuściliśmy Niemcy. Nie była to decyzja podjęta w duchu przygody. To było bolesne rozstanie z dużymi stratami finansowymi. Z dużym odsetkiem ludzi, z którymi mieliśmy do czynienia, stwierdziliśmy, że ciągną za sobą góry represji.
Do tych represji przyłączały się wszelkiego rodzaju duchy, ale bez wyjątku były to duchy wysysające energię. Zwrócono nam na to uwagę bardzo rażąco, gdyż duchy miały zwyczaj atakować Karin, jeśli tylko zbliżyły się do niej. Zdarzały się przypadki, gdy atakowały Karin tak mocno, że zapadała w stan podobny do śpiączki, a w innych przypadkach musiała przerzucać meble. Zdarzały się wprost nieprawdopodobne zdarzenia, gdy atak zaczynał się już dziesięć minut przed przybyciem osoby, do której należał duch. Później stało się dla nas jasne, że jednym z życiowych zamiarów Karin jest położenie kresu represjom i wypędzeniu duchów, w związku z czym została zaatakowana. Jednak ataki nie są już tak teatralne, gadi nadal ściśle ją kontrolują. Dobrze się czuje, to dla niej wciąż nieznane słowa. Jej zdolności są stale blokowane, ale jest bardzo dobra w zauważaniu, jeśli coś jest nie tak. Bez tej jej cechy nie dostrzeglibyśmy duchowej mafii. Tyle o Karinie. Ale tu nie chodzi o nią, ale o Niemców, których wtedy mieliśmy wokół siebie. Chodzi o represje i duchy. Wydawało nam się to bardzo niebezpieczne. Główne niebezpieczeństwo widzieliśmy w różnicy pomiędzy obecną sytuacją życiową ludzi. Ludzie zwykle mieli bezpieczną pracę i wszystko, czego potrzebowali, a energią represji, strach, ból i przerażenie oraz intencjami duchów, aby popchnąć nas w chaos. Tam, gdzie teraz żyjemy, ludzie nie są inni, a może nawet gorsi. Ale tutaj chaos panuje już od dawna i wszyscy są na to przygotowani. Można z tym żyć. Korupcja jest całkowicie oczywista dla wszystkich. Jednakże w krajach uprzemysłowionych panuje lub panowało błędne poczucie bezpieczeństwa, które nie odpowiada choremu stanowi psychicznemu ludzi. Bańka po prostu musi pęknąć. Albo dość szybko uleczymy duże ilości represji, albo wypłyną one na powierzchnię, tworząc rzeczywistość, strach, ból i przerażenie. Jeśli warunki na naszym świecie się pogorszą, pojawią się katastrofy i wojny, nie powinniśmy winić za to samych spiskowców czy gadów, tak naprawdę niczego byśmy się nie nauczyli. Koniec. Autorem powyższego kursu uzdrawiania duchowego jest Franz Erdla.
Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.